Jestem tutaj ponownie, w pół do 12 chyba teraz, coś mi się wydaje. No i 2,4 jest produkcja z 3,32 kW. Na tych panelach jeszcze nie zerkałem, bo nie wiem. Ale tak jak widać, tutaj połowa się zacienia przez ten żywopłot. Chyba trzeba wyciąć żywopłot. Tak to wygląda. Słońce świeci. Ręcznie go przestawiam, tak jak mówiłem. Tutaj odśnieżyłem to, żeby tutaj o ziemię mi nie zaczepiało. No i coś się produkuje. Zaraz idę zerknąć, co tam właśnie jeszcze kolektory produkują tak na szybko. No i zaraz pójdę tam zerknąć na te kolektory. Podłączyłem od wczoraj ogrzewanie schodów, także to powinno się powoli tutaj rozmrażać. Także idę zobaczyć, co tam się produkuje teraz. Odśnieżę te schody jeszcze, żeby mniej było tego do odmrażania. Ale idę teraz do kotłowni. Na termometrze nie wiem, czy widać, ale jest prawie dycha. Takie 9,5, byle jakie. No i jak wygląda sytuacja? Na kolektorach jest 24 stopnie. Tutaj na tym zaworze mam już przełączone właśnie, że idzie sobie tam na te schody. I co tutaj widać? Glikol ten, który wypływa ze schodów, ma 10 stopni. Płynie sobie tam do kolektorów i w drodze powrotnej ma tutaj 22. Tam na kolektorach pokazuje 24, czyli gdzieś tam te 2 stopnie gubi się po drodze. Tak jak tutaj widać, woda w bojlerze ma 27 stopni, czyli wychłodzona, na piecu 34, no i na dole w bojlerze jest 11. Przypomnę tylko, że teraz woda z wodociągu, jak wpływa mi tutaj, to ma 7 stopni. Także całość tego ciepła, które jest, idzie tam w ogrzewanie tych schodów. Dobrze, to dzisiaj jeszcze coś ponagrywam i zrobię jeden taki długi film. Na razie. Siemano. No już godzina 13:20, już jest prawie 2 godziny po południu, że tak powiem. Kolektory pracują cały czas mniej więcej na tych samych temperaturach. Nic tutaj tam się za wiele nie zmienia. Takie coś wpływa do tutaj 22,5 mniej więcej. No i to, co wypływa właśnie tam z tych schodów, to ma kurde 5 stopni. Na początku gdzieś było jakieś takie cieplejsze, a teraz wypływa 5 stopni. Schody nadal się grzeją. Utrzymuję tutaj temperaturę 25 stopni, tak jak tutaj mam to przestawione. To teraz właśnie idzie tam na schody. No i zaraz pokażę Wam schody. Już się troszkę rozmroziły.
Tam, tak jak wcześniej było pokazane, to tutaj jeszcze leżał śnieg. Teraz tutaj to już się zaczyna robić takie puszcza. Zaraz to, co się da, to tutaj łopatą pozgartam, pozgartam, żeby tego nie było. No ale jest mokro, tak? To już jest mokro, już tam zaczyna to puszczać. Zużył mi się tamten termometr laserowy, źle mierzy, bateria jest słaba. Ale może zaraz zobaczę. No i co? Minus 5 pokazuje. Minus 6 mniej więcej tutaj na piachu. Oj, na piachu, na śniegu. A tutaj o, plus 3. No to widać, że to się tam nagrzewa. Zobaczymy, co pod wycieraczką. Pod wycieraczką troszkę cieplej. Także powoli to się tutaj rozmraża. Do wieczora byłoby git. Gdyby te kolektory lepiej grzały, to na pewno byłoby to szybciej, ale tam popełniłem błąd. Zaraz go pokażę. Błąd to jest taki, że tutaj, tak jak widać w tym miejscu, zacienia mi żywopłot. Te kolektory, one mają tutaj pół metra, może 30 centymetrów, tylko pracują, bo tutaj zasłania mi to żywopłot. Zasypany śniegiem, gęsty, w ogóle żadne światło tutaj nie przechodzi. Także one mają tutaj kiepską sprawność. Te pracują sobie pięknie, wszystko cacy, a te są zacienione. To nawet widać taką otędy taką kreseczkę, jak to jest zacienione. Jak było tutaj słońce wyżej, to tak gdzieś może pół metra od ziemi było zacienione, tak jak widać ten śnieg. I teraz jest coraz gorzej. Dobra, idę teraz jeszcze tam na tył. Chciałem sprawdzić jeszcze, jaką temperaturę mają panele. Zimne są. 2,3 stopnia. Myślałem, że są cieplejsze. Zobaczę jeszcze z drugiej strony. A od tej strony jeszcze lepiej. 1,3. Czyli one tutaj zimniejsze niż tam. 1,4, 1,5, 1,5 stopnia mają na minusie. Patrzcie, na minusie temperatura. Z tamtej strony są cieplejsze niż z tej. A może tam też było na minusie? Nie, tak jak widać, tutaj jest na plusie. Ale dziwne. Dobrze, zobaczymy, co tutaj panele wyprodukowały. O, 2,2.
No i dzisiejszy uzysk 6,5 na razie. Także jeszcze pociągnie godzinkę, bo tam zaraz pokażę coś jeszcze. Bo tutaj, tak jak widać, słoneczko, ono tędy, tędy, tu i szybko zajdzie tutaj za ten lasek, który tam jest. I o 14:20 przestaje już to w ogóle pracować. Tutaj świerk, tutaj żywopłot. Całkowicie nieporozumienie. Dobra, na razie jeszcze. No i tak jak mówiłem, 14 dochodzi, było 2,5 kW, jest 970. No i zaraz tu spadnie całkiem. Śnieg zrzuciłem tutaj z tej części, ale to już nic tutaj nie daje. Słońce i tak już nisko, tak jak tam widać, ono już za ten lasek zachodzi. Panele jeszcze coś poprodukują, ale tutaj te kolektory, no to już zapomnieć trzeba. Koniec produkcji. Nic tu z tego więcej nie będzie. Idę zerknąć jeszcze, ile dzisiaj uzysku było. No i tutaj jeszcze schody się podgrzeją. Będą pracować te kolektory na pewno tam aż do wychłodzenia całego układu. Tam do 20 chyba stopni zejdzie. I ono się automatycznie wyłączy. I po temacie, tak. Także zabrakło dnia, żeby schody odmrozić. Także zaraz się biorę tutaj. Ono tam pewnie puściło troszeczkę. To łopatą ten lód pozbieram. I tyle. Nic się tutaj nie zmienia. 26 stopni mniej więcej cały czas. 20 tutaj wpływa. Coś się troszeczkę zmieniło. Może coś tam. No i tutaj troszeczkę poszła ta temperatura. I nic poza tym. Czekaj, co tutaj? Piec załączyłem, w piecu się kotłuje. Woda dogrzana w bojlerze. Dół jak był zimny, tak nadal zimny. Dobra, za pół godziny koniec roboty. Na razie. No i cóż, schody rozmroziły się do takiego właśnie momentu. Tutaj ta góra fajnie się rozmroziła. Ten śnieg, który tutaj był, to go po prostu zgarnąłem. Ale tutaj ten lód poschodził. Tutaj fajnie jest. Wczoraj kolektory wyprodukowały 15 kWh ciepła. Wszystko poszło tutaj w te schody. Tak jak widać, porozmrażało się to. Pasowałoby, żeby to jeszcze dzisiaj popracowało, ale dzisiaj co? Dzisiaj już nie ma słońca, nie ma nic. Bałwan leży, zdechł. Tak to wygląda. Idę jeszcze tam kolektory pokażę, jak wyglądają.
No i co, kolektory sobie stoją tutaj tak jak widać, dosyć pionowo. Słońca nie ma, są tutaj tak jeszcze widać zaszronione. Nic się nie dzieje. Słoneczko, coś to się przybija przez te chmurki. To wszystko białe. Nic to nie ruszy zapewne. Coś tam się nagrzeje. Przeleci tylko woda i tyle z tego będzie. Także dzisiaj to. A ile jeszcze to produkuje przy takim oszronieniu? 730. No autokonsumpcja akurat. No i na tamtych małych. Tam jest teraz tak jak widać 13, 24. O, idzie do góry. Coś się tam właśnie słoneczko przybija. Także cały test zakończony, praca kolektorów też. Problemy tutaj przy tej mojej instalacji to są dwa. Pierwszy to tutaj, że to jednak zacienia mi ten żywopłot. Tutaj ten świerk też zacienia. Kolektory nie pracują tak jak powinny. To dosyć dobrze pracuje, nie ma co tam narzekać na to. Ale kwestia taka, minie dosłownie jeszcze 2 tygodnie, słońce pójdzie do góry. Problem tego zacienienia też się skończy, bo tak jak każdy wie, ten grudzień, styczeń to najgorsze 2 miesiące i tutaj nie ma co się spodziewać kokosów, także nie ma co tam przeżywać. Tu trochę zacieni, tu trochę, ale jak jest 15 kWh ciepła, byłoby 20, to i tak to świata nie uratuje. Musi to pracować, tak jak widać, jakby ktoś tam spojrzał. Pompa ciepła pracuje pełną parą, produkcja idzie. Tutaj jest strych, strych jest niedocieplony, więc tam się ładnie topi ten śnieg. I tak to wygląda. Dobra, to by było na tyle. Schody odmrożone, trzeba jeszcze je dalej odmrozić i będzie git. Na razie.